Pokój, który pochodzi od Boga. Czas refleksji i modlitw. Kto zaczyna dzień modlitwą, zawsze znajdzie powody do dziękczynienia na jego końcu. Dziś chcę ofiarować szczególną modlitwę, prosząc Boga, aby obdarzył Cię pokojem we wszystkich dziedzinach życia. Zanim podzieliłem się tą wiadomością, szukałem słowa od Boga i On skierował mnie do Księgi drugiej Kronik, rozdział 20, werset 30, gdzie jest napisane: Jozafat zaznał pokoju, ponieważ Bóg dał mu pokój ze wszystkich stron. Jozafat był człowiekiem wiary i modlitwy. Nawet gdy stawiał czoła wielu bitwom i był otoczony wrogami, pozostał mocno zakorzeniony w Bogu. Być może i ty zauważyłeś, że w pewnych momentach problemy pojawiają się z każdej strony, jeden po drugim. Kiedy ledwo rozwiązujesz jeden, pojawia się kolejny, często większy. Te trudne chwile mogą być wyczerpujące, ale w takich momentach naszą siłą jest Bóg. Tak właśnie postąpił Jozafat. Kiedy zdał sobie sprawę, że nie poradzi sobie sam, zwrócił się do Boga w modlitwie, wołając o pomoc i mówiąc: Panie, jestem Ci wierny, a wrogowie, którzy mnie znieważają, w rzeczywistości rzucają wyzwanie Twojej mocy. Biblia mówi, że gdy Jozafat modlił się, Bóg zaczął pokonywać jego wrogów, dając mu pokój we wszystkich aspektach życia. Dziś wiele osób zmaga się z trudnościami w różnych dziedzinach: zdrowiu, finansach, rodzinie czy relacjach. Życie pod takim ciężarem nie jest łatwe, dlatego moja modlitwa na ten dzień jest taka, aby Bóg przyniósł pokój i harmonię do każdej sfery Twojego życia. Niech niczego Ci nie braknie, niech wszystko będzie na swoim miejscu i w zgodzie. Zachęcam Cię teraz do napisania w komentarzach swojego imienia oraz frazy: Bóg obdarzy mnie pokojem ze wszystkich stron. Jeśli chcesz, możesz wpisać imię bliskiej osoby i również ogłosić dla niej to błogosławieństwo, pisząc: Bóg obdarzy Cię pokojem ze wszystkich stron. Wspólnie wyznajmy tę wiarę w modlitwie. Pamiętaj o słowach Psalmu 23, gdzie Dawid opisuje swoje zaufanie do Boga nawet w najtrudniejszych chwilach. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Psalm ten przypomina nam, że nawet w dolinie cienia śmierci Bóg jest z nami, prowadząc nas na zielone pastwiska, symbolizujące pokój, obfitość i odpoczynek. Jeśli wierzysz, z wiarą ogłoś: Moje życie będzie pełne pokoju ze wszystkich stron. Chciałbym również powitać tych, którzy są tutaj po raz pierwszy. To miejsce nie jest związane z żadną religią ani kościołem. Chodzi o Boga i Jego Słowo. Jeśli tu jesteś, wiesz, że Bóg ma plan dla twojego życia. Teraz pomódlmy się razem. Przygotuj szklankę wody, jeśli możesz, abyśmy mogli ją poświęcić na koniec modlitwy. Proszę Cię również, abyś zapisał się na ten kanał, klikając przycisk subskrybuj, aby Twoje imię zostało zapisane w tej modlitewnej społeczności.
W ten sposób będziemy mogli stale modlić się za Ciebie. Zanim zaczniemy, chciałbym przesłać szczególne pozdrowienia dla moich ukochanych owieczek z Belo Horizonte. Dziś będę z Wami na błogosławionym spotkaniu. Przyjdźcie wcześniej i przygotujcie swoje serca, bo Bóg będzie działał wspaniałe rzeczy.